Województwo podkarpackie. Region bogaty w niezliczone atrakcje turystyczne, zabytki, miejsca pamięci, parki narodowe i krajobrazowe. Czy turyści wiedzą, jaka przygoda czeka ich w tym miejscu? Poznaj największe perły regionu i przygotuj się na solidną dawkę wiedzy, którą będziesz mógł dzielić się z odwiedzającymi Podkarpacie. Odkryj Beskid Niski, miejsce, gdzie dominująca zieleń wyjątkowo urokliwej przyrody stanowi piękne tło dla działalności człowieka żyjącego w zgodzie z naturą. W Haczowie znajduje się wyjątkowy kościół z końca XIV wieku wraz z grupą innych obiektów wpisanych na listę UNESCO. Jest to największy drewniany kościół gotycki w Europie i najstarszy zrębowy w Polsce. W Bóbrce w 1854 roku powstała pierwsza na świecie kopalnia ropy naftowej. Związana jest z postacią Ignacego Łukasiewicza, który uzyskał z ropy naftowej czystą naftę i skonstruował lampę naftową. Obecnie znajduje się w tym miejscu unikatowe plenerowe Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza. W Dukli, w dawnym pałacu, działa dziś siedziba Muzeum Historycznego z ekspozycjami poświęconymi m.in. I i II wojnie światowej. W należącym do zespołu klasztornego Ojców Bernardynów kościele znajdują się relikwie świętego Jana. Iwonicz Zdrój i Rymanów Zdrój to dwa położone po sąsiedzku uzdrowiska. Słyną one z drewnianej zabudowy z połowy XIX wieku w stylu szwajcarskim. Wody iwonickie badał już w XVI wieku Wojciech Oczko, nadworny lekarz króla Stefana Batorego. Magurski Park Narodowy chroni reprezentatywną część Beskidu Niskiego z najlepiej zachowaną florą i fauną. Na uwagę zasługuje ośrodek edukacyjny w Krępnej z interesującą ekspozycją przyrodniczą, a także unikatowy krajobraz kulturowy. Symbolem parku jest orlik krzykliwy. Najważniejszą atrakcją Trzcinicy jest skansen archeologiczny Karpacka Troja, w skład którego wchodzą m.in. park archeologiczny ze zrekonstruowaną wioską sprzed 3,5 tysiąca lat oraz odtworzona wioska słowiańska z IX wieku. Z wieży widokowej rozpościera się wspaniały widok na okolice. Na uwagę zasługuje także kościół parafialny pod wezwaniem świętej Doroty.
W Zyndranowej znajduje się Muzeum Kultury Łemkowskiej, unikatowy skansen prowadzony przez Łemków. Na ekspozycję składają się obiekty gospodarskie oraz pawilon wystawowy. Na uwagę zasługuje tak zwana Łemkowska Ściana Płaczu, krzyże z nieistniejących cerkwi i cmentarzy łemkowskich. Cerkwie łemkowskie Beskidu Niskiego są budowlami o konstrukcji zrębowej, wzniesionymi jako świątynie społeczności wyznania prawosławnego i grecko-katolickiego. Przykład tej architektury można zobaczyć w Kotani, Krępnej, Świątkowej Wielkiej i Świątkowej Małej. Krosno, niegdyś nazywane Małym Krakowem, to jedno z najpiękniejszych miast województwa podkarpackiego z unikatową zabudową Starego Miasta. W Centrum Dziedzictwa Szkła można poznać historię produkcji szklanych wyrobów. Muzeum Podkarpackie posiada największą w kraju kolekcję lamp naftowych. W okolicach miejscowości Czarnorzeki utworzono rezerwat przyrody nieożywionej Prządki. Obejmuje on grupę ostańców z gruboziarnistego piaskowca o wysokości około 25 metrów. Nieopodal znajduje się zamek Kamieniec w Odrzykoniu, należący kiedyś między innymi do Aleksandra Fredry. Do interesujących zabytków Iwonicza należy gotycki kościół modrzewiowy z XV wieku oraz XVIII-wieczny most kamienny o konstrukcji łukowej. Znajduje się tu również zespół pałacowo-parkowy Załuskich z XIX-wiecznym pałacem. Rymanów niegdyś stanowił jeden z większych ośrodków hasydyzmu. Do dzisiejszych czasów zachowała się synagoga oraz kirkut, a na nim około 800 steli i dwa ohele cadyków, Menachema Mendela i Cwi Hirsza. W Żarnowcu znajduje się otoczony parkiem dworek z XVIII wieku, w którym mieszkała niegdyś Maria Konopnicka. Obecnie jest to muzeum poświęcone autorce, prezentujące wnętrza urządzone jak za czasów poetki oraz dzieła i pamiątki rodzinne. W zabytkowych piwnicach zespołu dworskiego w Komborni znajduje się salon win karpackich. Jest to jedyne miejsce w Polsce, gdzie w formule degustacji komentowanych można spróbować win z Karpat w tak dużej liczbie. W Beskidzie Niskim można spotkać liczne cmentarze z I wojny światowej, wkomponowane w klimatyczny, górski krajobraz. Zachowane do dziś stanowią niezwykłą pamiątkę historyczną tamtych lat.
15 punktów na mapie, 15 powodów, dla których warto odwiedzić Beskid Niski. Mimo że lista nie wyczerpuje bogactwa regionu, stanowi początek pięknej przygody dla turystów odkrywających Podkarpacie. Zapraszamy! Beskid Niski.